Tutaj mamy tego Fiestę, co zamek robiłem. Tutaj mamy zameczek w drzwiach założony. Tutaj mamy ten kluczyk docięty. Proszę, ładnie pracuje. Teraz tutaj klucze są zakodowane już do auta. Dwa, bo, bo taka jest procedura, że się dwa koduje naraz. Także klient będzie musiał zapłacić za dwa. Chociaż chciał jeden. Teraz tak. Taki kluczyk dorobiłem i ten tak zwany mój ulubiony X-Horsa kluczyk do wszystkiego. Oryginalny, uniwersalny. Robi cuda. Moment, zaraz wam tu wszystko pokażę, bo to jeszcze nie jest złożone, bo tak specjalnie. Teraz tak, tego, tego X-Horsa wkładamy. Proszę bardzo, wkładamy. Sprzęgło naciśniemy. Liczniki. Świecą się liczniki. Proszę bardzo. Auto odpala. Ale cudownie, och. Ale normalnie pan kupił auto tanio, teraz ma działający samochód z kluczami. Dobra, teraz wyciągamy tego klucza. Wkładamy tego. Oryginalny Ford Made in America. Proszę bardzo. Pięknie. Po prostu jestem z siebie dumny, jak ja to zakodowałem ten zameczek, chociaż się zacinał w drzwiach. Pięknie chodzi. Proszę bardzo. Cudownie. Obydwa odpalają. Te kontrolki mrugają, ale to tylko w telefonie, nie wiem dlaczego. Tak naprawdę one nie mrugają. No. Dobry przebieg. Ktoś se kupi, będzie zadowolony. No w ogóle takie autko, jakby ktoś nie widział. Ford Fiesta dwa tysiące czternasty roczek. Na bajerze pełnym. Tutaj konsola, klawiatura z Xboxa, tam z PlayStation czy coś. Tu jest tyle przycisków, że człowiek trzy godziny się zastanawia, jak jedzie, które nacisnąć. Wszystko intuicyjne tak zwane. Inżynierowie Forda zaszaleli. Tu są jeszcze gałki, pokrętła, różne cuda, nawiewy, na, na drzwiach są przyciski, regulacje. Tu jest po prostu, tutaj człowiek siedzi, jedzie dwie godziny, trzy godziny do Londynu, tu się nie nudzi, bo cały czas szuka któregoś przycisku, gdzie on jest, którym to był. A tutaj to już w ogóle jest masakra, nie? To, to trzeba instrukcję obsługi pierwsza. No fajne auto, za je fajne. Dobra, kończymy ten krótki, yy, krótki film o, o dorabianiu kluczy, czy jak to nazwać. Pozdrawiam, trzymajcie się, miłej niedzieli, dobrego rosołu.